Państwo, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić teraz na scenę gościa również bardzo ważnego dzisiejszego dnia, pana Roberta Makłowicza. Drodzy Państwo, zapraszam bardzo serdecznie.
Trochę techniki i człowiek od razu jest bezradny. Jeszcze raz dzień dobry, kłaniam się. Przepraszam, muszę, widząc, pierwsza moja impresja, widząc tyle pilnych studentek i tylu pilnych studentów, widzę od razu, że warto było przedzierać się przez ronda w Górze Kalwarii i w Kołbieli, by tu z Krakowa dotrzeć. To jest, drodzy Państwo, edukacja, która jest świadomym wyborem, tak jak w Waszym wypadku, tym się różni od edukacji, która często jest koniecznością. Mówię o tych pierwszych studiach, więc wy tu jesteście, bo chcecie, a nie dlatego, że musicie, i za to niskie ukłony dla Państwa.
Dziękujemy bardzo, dziękuję w imieniu naszych słuchaczy i niniejszym przedstawiam pierwszą grupę Siedleckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Jak już Pan wie, grup jest dwie, ponieważ zapotrzebowanie na edukację tą właśnie trzeciego wieku jest bardzo duże w tym mieście. Mamy nadzieję, że przynajmniej część tego zapotrzebowania spełniamy.
No, grupa tak wielka, że chyba to jest pokłosie jakiegoś ogromnego wyżu demograficznego. Może 500 plus już działa w ogóle.
Bardzo się cieszymy, że przedarł się Pan do nas przez rozmaite przeszkody, chociaż mam nadzieję, że nie było tylko...
No, dwa legendarne ronda, tak, które podobno znikną w przyszłym roku, w sensie, że będą obwodnice, więc będę mógł tu przyjeżdżać co drugi dzień wtedy.
Tak, to tu... Zapraszamy serdecznie, zapraszamy serdecznie. Panie Robercie, przechodząc do naszego takiego spotkania, w którym chcemy tak naprawdę usłyszeć od Pana, chcemy zapytać o to, skąd się wziął tak naprawdę Robert Makłowicz, którego znamy. Jest Pan publicystą, autorem książek, no i oczywiście powszechnie znanych programów telewizyjnych, które pojawiały się na polskiej telewizji od 1998 roku, jeśli dobrze pamiętam. Ale gdzie jest ten początek Roberta Makłowicza? Gdzie jest początek pasji i podróży, i kulinariów?
No, gdybyśmy chcieli przechodzić do samego początku, to jestem oczywiście owocem związku kobiety i mężczyzny, ale rozumiem, że ten prapoczątek jest na tyle uniwersalny, że nie warto się tutaj zagłębiać. Drodzy Państwo, u mnie w domu, ja się urodziłem w Krakowie, mieszkam do dzisiaj w Krakowie.
Jak wiadomo, Kraków oszczędziły działania wojenne w tym sensie, że nie był on zniszczony, w przeciwieństwie do Warszawy na przykład. Zatem wychowałem się w domu przedwojennym w sensie mebli, zawartości biblioteki, układu mieszkania, sztućców, porcelany, no w takim klasycznym mieszczańskim krakowskim domu. Mój dziadek, którego nie miałem okazji poznać, gdyż został zabity w Oświęcimiu, był Witold Preis, był chirurgiem i działał w konspiracji. To taka była akcja dość słynna wówczas, mianowicie zarażano wszyty fusem i te wszy wpuszczano w mundury żołnierzy niemieckich, Wehrmachtu. No i niestety, jak to bardzo często bywa, nastąpiła wsypa, nie wskutek działania jakiegoś niezwykle prężnego niemieckich organów, hitlerowskich organów ścigania, tylko wsypy. Ktoś doniósł. Najdotkliwsze straty polskie podziemie ponosiło właśnie wskutek donosów własnych rodaków. I tak też było w tym wypadku. Więc jego oczywiście nie mogłem poznać, ale w związku z tym byłem wychowywany w domu, w którym rządziły kobiety, bo mój ojciec był marynarzem, więc też go bardzo często nie było, tym częściej, że jak wiadomo, Kraków nie leży nad morzem. Zatem widywałem go raz do roku, czasami przez kilka dni. Zatem była moja babunia, była moja mama i była jeszcze <clears throat> pani, która przed wojną była, to się wtedy tak nazywało, służącą u moich dziadków, pomocą domową, dzisiaj byśmy powiedzieli. Dzisiaj nie jest dozorca, tylko gospodarz domu. Kiedyś te nazwy były no, takie nawet pejoratywne, no bo dzisiaj służąca nie brzmi dobrze, ale kiedyś tak się to nazywało. I ona była osobą, która przychodziła, pomagała. Ja byłem otoczony tymi wszystkimi przedwojennymi bibelotami i też wydaje mi się, że sposób bycia i ceremonie wszystkie, które w domu miały miejsce, no w tym sensie, że uczono mnie jeść, wsadzając mi książki pod pachę. Na szczęście nie była to Iliada, Odyseja, ani Encyklopedia Britannica, ale też herbatę nalewano nie do szklanek, tylko do filiżanek. No i w ogóle takie nieprzyjmowanie do wiadomości w pewnym sensie tego, co się dzieje na zewnątrz. Jeden pierwszy prezent, jaki dostałem, jak już przepoczwarzyłem się z niemowlęcia w dziecko, to znaczy jak zacząłem sam jeść, mam go do dzisiaj, to były sztućce takie posrebrzane z moimi monogramami.
Mniejsze niż normalne, ale takie, żeby mógł właśnie świadomie uczestniczyć w tym rytuale stołu. Oczywiście to nie znaczy, że myśmy jadali na co dzień rzeczy jakieś nadzwyczajne. To było no, to samo pewnie co dookoła, tylko sposób celebracji tego był dość istotny. Zatem kuchnia odgrywała, a zwłaszcza to wszystko, co wokół stołu się działo, odgrywało w moim życiu dość wielką rolę. Zacząłem czytać książki kucharskie, a były w domu one różne. Jak powiedziałem, biblioteka się zachowała, więc były przedwojenne i jeszcze wcześniejsze gazety były oprawione, również międzywojenne, ale i te przedwojenne z czasów nieboszczki Austrii. Proszę pamiętać, że Kraków był w zaborze austro-węgierskim, nazywanym polskim Piemontem w czasach zaboru, więc prasa była wolna. Ale były tam również kąciki kucharskie już wówczas. I nie wyjeżdżałem <clears throat> w czasach PRL-u, przynajmniej w dzieciństwie moim, bo jeśli mama jeździła do ojca, no nie puszczano wówczas rodzin całych, żeby nie dały dyla za granicę. Więc jeśli gdzieś jeździła, <clears throat> to jeździła moja mama. Ja tam byłem, no i tak miałem lepiej niż większość rówieśników, bo byłem w Bułgarii i na Węgrzech, no to już, wiecie Państwo, coś było. Ale czytanie tychże książek, również z przepisami, to była dla mnie forma wirtualnego podróżowania, wirtualnej podróży. Wyobrażałem sobie, czytając przepisy, jak też to tam jest. I właśnie w ten sposób podróżowałem, o czym zawsze marzyłem, bo poznawanie świata było wówczas jeszcze nieuświadomioną, ale jednak wielką tęsknotą, niezwykle silnym bodźcem, kiedy jechaliśmy samochodem do Bułgarii, to ja jak głupi siedząc z tyłu oglądałem łany kukurydzy, mogłem godzinami się na to gapić. I może przecież kukurydza wszędzie wygląda tak samo, ale to była jakaś inna kukurydza, zagraniczna, coś w tym było mistycznego dla mnie. I też zachowywałem się odmiennie, to zresztą pamiętam, odmiennie niż większość dzieci. Jak Państwo wiecie, dzisiaj w restauracjach są specjalne menu dla dzieci, gdzie wszędzie jest niemal to samo, czyli jest jakiś panierowany kurczak, makaron i naleśniki z serem. Bo dzieci, jak już pójdą w grupę, nie mają tego do momentu, kiedy nie spotkają się z grupą. To wtedy chcą jeść wszystkie to samo. No to jest taki stadny instynkt, którym dzieci zaczynają kierować, kiedy do stada dołączą. Tymczasem ja bardzo rzucałem się na potrawy właśnie, których jeszcze nigdy nie jadłem. Chęć poznawcza, mówiąc w skrócie. No i To był, że tak powiem, początek, ten imperatyw, który pchnął mnie do tego, co robiłem. Oczywiście mógłbym tu jeszcze Państwu o tym opowiadać 5 godzin, ale rozumiem, że nie moim zadaniem jest Was tutaj zanudzić. No potem PRL, studia, Uniwersytet Jagielloński, stan wojenny wcześniej, czyli Wielka Smuta, ale od 1984 roku studentom, oczywiście jeśli nie byli aresztowani, jeśli dostali paszport i wizę, pozwalano wyjeżdżać, sezonowe prace, których się imałem i za te pieniądze, które zarabiałem, a wystarczyło wówczas przez miesiąc kłaść tapety w Belgii, by zarabiać więcej niż moja mama w Polsce przez rok, takie były realia lat 80. i wcześniejszych. No i te pieniądze, mówiąc w skrócie, skrupulatnie przepijałem i przejadałem, nie wiedząc przecież, czy ta czerń żelaznej kurtyny znowu nie zatrzaśnie się z wielkim hałasem i czy ja będę jeszcze miał kiedykolwiek okazję wrócić i zobaczyć ten kawałek świata, o którym zawsze marzyłem. No więc mówiąc w skrócie, jak byłem w Paryżu, no to przecież nie mogłem nie spróbować ostryg i szampana. Jak byłem w Belgii, nie mogłem nie spróbować piwa trapistów. Jak byłem w Niemczech, nie mogłem nie spróbować bawarskiej golonki, nie napić się pszenicznego piwa. Koledzy sobie za te pieniądze odkładane kupili małe Fiaty, które im się dawno rozpadły, albo kawalerki w bloku, które akurat dzisiaj, jeśli chodzi o nieruchomości, najmniej są warte. A ja wszystko przeżarłem i przepiłem. Wówczas można by potraktować moje zachowanie i tak było traktowane jako szaleństwo, utracjuszostwo, czy też no, birbanstwo. Natomiast okazuje się, że ja, drodzy Państwo, mimo że zachowałem się jak po prostu uczestnik Uniwersytetu Trzeciego Wieku, wybrałem świadomie edukację, drodzy Państwo.
Słuchając tego, co Pan mówi, wydaje się to taką młodzieńczą, ale wielką intuicją. Po pierwsze to, że Pan jadł i smakował tego, co było za granicą, a nie było to opłacalne, jak słyszymy. A drugie, że